Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, zapraszam Was do dyskusji o perspektywach rozwoju świata perfum. Wydaje mi się, że stoimy w takim punkcie, który sprawi, że chyba świat perfum będzie musiał się mocno zmienić. Z jednej strony to jest ten głos z internetu, taki pełen oburzenia na to, że generalnie perfumy są drogie. Z drugiej strony cała rzesza perfum bardzo dziwnych, specyficznych, które są dużo droższe od powiedzmy Chanel czy Dior i tutaj wszystko jest ok. Z innej znowu strony jest duża pochwała i chyba jest cała spora grupa, też myślę jakaś taka generacyjna, która bardzo chętnie kupuje tanie zamienniki, odpowiedniki, bo uważa, że to jest takie jakby przechytrzenie systemu, o ja mam to samo, tylko taniej, i wręcz lansująca tezę, że to jest to samo, tylko tańsze, z czym się nie zgadzam, bo może jest to podobne, ale na pewno nie takie samo. No i w związku z tym jest takie pytanie, które mnie nurtuje, bo często zadajemy sobie pytanie, dlaczego nie ma perfum dobrych, robionych przez firmy odzieżowe, średniopółkowe, oryginalnych, tylko to zawsze jest to podążanie za tym, co jest modne, co ludzie lubią i kupują. I w związku z tym właśnie pytanie, do którego zmierzam, czy w ogóle perfumy średniopółkowe mają rację bytu, czy to w ogóle się nie kłóci z istotą perfum, że one jednak powinny być albo bardzo drogie, no powiedzmy nie takie drogie jak torebka od Chanel, ale powiedzmy no ta cena, która jest, to jest taka cena, wydaje mi się taka całkiem, całkiem dobrze skalkulowana, no jakby troszeczkę poza zasięgiem, troszeczkę ma to być tak skonstruowane cenowo, żebyśmy tego produktu chcieli, pożądali, żeby ten moment, kiedy już wejdziemy w posiadanie konkretnego produktu, żeby dawał nam bardzo, bardzo dużo frajdy i satysfakcji. Także myślę sobie, ja stawiam taką tezę, że najprawdopodobniej nie powstaną prędko i że w ogóle chyba to jakby skłóci się z pewnymi zasadami ekonomii, robienie perfum na przykład za sto złotych, za kilkadziesiąt, że perfumy muszą kosztować albo dwadzieścia trzydzieści złotych, albo właśnie dziesięć razy tyle. Bo wydaje mi się, że te perfumy za dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt sprzedają się tak średnio. Tutaj wyjątkiem są te marki odzieżowe, ale one mają własną dystrybucję. To jest tak, że człowiek, perfumy często są przy kasie, zwróćcie uwagę, w tych sieciówkach, więc ktoś tam zrobił zakupy nawet za kilkaset złotych, więc dorzucić produkt za dwadzieścia trzydzieści czy już za kilkadziesiąt złotych, to jest jakby inny mechanizm kupowania zupełnie, niż na przykład gdyby, nie wiem, jakaś polska zacna marka kosmetyczna nagle zrobiła perfumy i chciałaby je zrobić za sto dziesięć, za sto dwadzieścia, to wydaje mi się, że to jest zła cena. Że albo bardzo tanie, albo po prostu drogie. Postawić na jakość i wypromować rzeczywiście coś zupełnie nowego.
Często mówimy o tym, że być może było takim fenomenem sprzedaży, ale właśnie to były bardzo tanie perfumy. W małej pojemności, takie do kieszonki. Dlatego dobrze się sprzedawały i powoływanie się na ten przykład sprzed lat wydaje mi się, że dokąd, donikąd nie prowadzi. Że jednak rzeczywiście perfumy to musi być coś takiego unikalnego, taki właśnie luksus. I myślę, że jednak perfumy muszą się kojarzyć albo z czymś bardzo luksusowym, a jeśli są tanie, to nie dlatego, że powiedzmy uważamy, że są dobre, tylko dlatego, że chcemy po prostu coś kupić taniej, obejść system w pewnym sensie. Także mi się wydaje, że tutaj są te mechanizmy. O, mam, jestem taka gospodarna, sprytna, może nawet o to chodzi. I kupiłam sobie coś takiego tańszego. Wydaje mi się, że taka cena powyżej pięćdziesięciu złotych to już jest cena za duża, że po prostu ludzie są w stanie odłożyć kilka razy po te pięćdziesiąt złotych i kupić to, o czym marzą. Taka, taka moja sugestia, taka moja refleksja. Nie wiem, jakie jest Wasze zdanie. Piszcie, komentujcie. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze. Wszystkiego pachnącego, pa pa!